Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowi Mazowieckiej, realizując w pierwszym roku programu BLISKO zadanie Muzyka łączy ludzi i książki, wzmacniała rolę instytucji jako trzeciego miejsca przez działania jednoczące społeczność ostrowską i promujące aktywne czytelnictwo wśród mieszkańców miasta. Istotnym elementem było nawiązanie i rozwinięcie partnerstw z lokalnymi instytucjami i szkołą oraz podnoszenie kompetencji pracowników biblioteki w zakresie rozpoznawania potrzeb kulturalnych mieszkańców powiatu ostrowskiego. Elementy projektów edukacyjno-animacyjnych, warsztaty, konkursy, interaktywne spotkania autorskie i koncerty, gra mobilna, realizowane w ścisłym partnerstwie przyczyniły się do włączenia nowych środowisk i aktywizacji społeczności lokalnych. Na zakończenie działań pierwszego roku powstała wspólna mapa myśli.
Projekt BLISKO miał przede wszystkim na celu pokazanie, że Ostrowska Biblioteka jest blisko swoich czytelników, blisko mieszkańców naszego miasta. Łącząc książki biograficzne dotyczące muzyków, piosenkarzy z takimi działaniami animacyjno-edukacyjnymi, chcieliśmy stworzyć w bibliotece taką wspólną przestrzeń do pracy, do realizacji własnych pasji, do realizacji twórczych inspiracji. Chcieliśmy integrować społeczność lokalną, dając takie poczucie ostrowianom, że Ostrowska Biblioteka pełni taką bardzo ważną rolę kulturotwórczą na mapie naszego miasta.
W pierwszym roku trwania projektu odbyły się szkolenia podnoszące kompetencje bibliotekarzy i partnerów. W sumie zostało zorganizowanych pięć szkoleń dopasowanych do potrzeb bibliotekarzy i celów projektu. Przeprowadzona została również diagnoza potrzeb kulturalnych mieszkańców. Zastosowane zostały metody ilościowe, rozprowadzono ankiety stacjonarnie i online oraz metody jakościowe. Dzięki BLISKO przeprowadzenie badań odbyło się na szeroką skalę. Wspólnie z partnerami zrealizowane zostały trzy kompleksowe projekty edukacyjno-animacyjne, których tłem i motywem przewodnim do działań były książki, biografie muzyczne. W ramach tych wydarzeń bibliotekarze wytwarzali przestrzeń do dyskursu, wymiany doświadczeń i aktywizowania czytelnictwa w powiecie ostrowskim, wykorzystując potencjał mieszkańców. Dzięki tym projektom wzmocniono rolę biblioteki jako trzeciego miejsca i lidera społeczności lokalnej. W ramach pierwszego projektu edukacyjno-animacyjnego zatytułowanego Rysiek Riedel we wspomnieniach poprzez media społecznościowe przeprowadzono cykl promujący zdrowy styl życia i pogłębiający wiedzę na temat metod odmawiania i ryzyka używania narkotyków. Facebook był polem do promowania i zorganizowania w czerwcu konkursu na plakat Wiem dlaczego nie biorę dla uczniów szkół średnich.
W ramach kampanii odbył się również konkurs dla młodzieży Mój muzyczny idol, którego uczestnicy mieli za zadanie nagranie filmiku lub podcastu. Historię życia Ryszarda Riedla i zespołu Dżem opowiadał podczas czerwcowego spotkania autorskiego Marcin Sitko, autor biografii wokalisty, wraz z synem muzyka. Zaprezentowano też pamiątki po piosenkarzu. Po spotkaniu odbył się koncert Sebastiana Riedla, syna Ryśka Riedla, podczas którego uczestnicy wydarzenia usłyszeli między innymi utwory Sen o Wiktorii czy Wehikuł czasu.
Tylko naszą do klubu Puls, gdzie przeszł do rana, tam królował blues. To już minęło, klimat ten był. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą, nie.
Dodatkowo w październiku przeprowadzono angażującą grywalizację w ramach gry mobilnej na smartfony dla młodzieży z ostrowskich szkół średnich, łączącą elementy z życia Ryśka Riedla z zadaniami związanymi z przeciwdziałaniem uzależnieniom od narkotyków. Ostatnim elementem gry było konkursowe wykonanie w programie graficznym kolażu związanego z profilaktyką uzależnień. W grywalizacji wzięło udział około pięciuset uczniów. Gra jest nadal dostępna jako narzędzie edukacyjne do wykorzystania w szkołach. Kod Q R znajduje się na stronie internetowej biblioteki. Najlepsze plakaty, filmy i kolaże wykonane w ramach ogłoszonych konkursów zostały nagrodzone. Zwycięzcy grywalizacji otrzymali nagrodę w postaci vouchera do wykorzystania na spotkaniu w restauracji. W ramach projektu Moje fascynacje młodzież oraz dorośli mieszkańcy Ostrowi Mazowieckiej i okolic we wrześniu wzięli udział w konkursie The Voice of Ostrów Mazowiecka na najlepsze wykonanie piosenek z repertuaru Anny German, Anny Jantar oraz Ireny Jarockiej. Konkurs został poprzedzony warsztatami wokalnymi i muzycznymi. Przesłuchania w ramach konkursu The Voice of Ostrów Mazowiecka odbyły się dwudziestego września w bibliotece. Łącznie wzięło w nich udział trzydzieści osób w dwóch kategoriach. Soliści z klas sześć osiem szkół podstawowych, soliści ze szkół średnich oraz osoby dorosłe. Uczestnicy konkursu zaśpiewali między innymi utwory Tyle słońca w całym mieście Anny Jantar, Człowieczy los Anny German czy Wymyśliłam cię Ireny Jarockiej. Zwycięzcy konkursu otrzymali nagrody rzeczowe i pamiątkowe zakładki Muzyka łączy ludzi i książki. Gościem specjalnym wydarzenia finałowego była Mariola Pryzwan, ostrowianka, biografistka, która opowiadała o karierze, muzyce i życiu prywatnym piosenkarek.
Uczestnicy spotkania mieli również możliwość zakupu książek Marioli Pryzwan, porozmawiania i otrzymania autografu od pisarki. Podczas podsumowania odbył się koncert laureatów The Voice of Ostrów Mazowiecka. Była to wspaniała uczta muzyczna dla ucha i ducha, łącząca pokolenia młodych i starszych, utalentowanych śpiewaków oraz miłośników twórczości polskich artystek. W ramach ostatniego projektu zatytułowanego Wyśpiewam Wam wszystko w październiku odbył się Power Speech z Urszulą Dudziak, prezentujący charyzmatyczne cechy i pozytywne usposobienie artystki, słowiański romantyzm i amerykański optymizm. Spotkanie było też polem warsztatowym dla młodzieży i osób dorosłych, zbudowania pewności siebie, przełamania tremy i wzmocnienia poczucia własnej wartości oraz nabycia odwagi do zagrania w kabaretowej sztuce teatralnej zwieńczającej zadanie. Podczas spotkania każdy miał możliwość indywidualnych rozmów i uzyskania osobistych porad i wskazówek od artystki. Uczestnicy mieli też okazję zakupu książek autorki i otrzymania autografu. Partnerami projektu był Środowiskowy Dom Samopomocy w Ostrowi Mazowieckiej, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Ostrowi Mazowieckiej oraz Zespół Szkół numer dwa w Ostrowi Mazowieckiej. W ramach działań projektowych partnerzy prowadzili z bibliotekarzami działania informacyjne i promocyjne wydarzeń. Uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy, osoby z niepełnosprawnościami, brali czynny udział w wydarzeniach. Uczniowie wolontariusze promowali w swoich społecznościach wydarzenia dla młodzieży oraz wspierali bibliotekarzy podczas badań ankietowych w szkołach. Uczestnicy klubu seniora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej roznosili ulotki i byli aktywnymi uczestnikami działań projektowych. W pierwszym roku realizacji projektu wzięło udział ponad tysiąc osób.
Po pierwszym roku realizacji programu BLISKO, bo podkreślę, że jest to program dwuletni, więc działania będą również realizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, mogę śmiało powiedzieć, że zamierzone cele zostały zrealizowane. Świadczy o tym przede wszystkim bardzo liczny udział naszych czytelników, mieszkańców miasta i nie tylko, bo mieliśmy gości również z całego powiatu podczas naszych wydarzeń. Ten udział bardzo, bardzo nas cieszy, ale również świadczą o tym bardzo pozytywne opinie o naszych działaniach, o tym, co dzieje się w bibliotece, z czego bardzo się cieszymy. No i oczywiście niezmiennie zapraszamy do Ostrowskiej Książnicy.
Projekt Muzyka łączy ludzi i książki został dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Kwota dofinansowania na pierwszy rok realizacji zadania wyniosła sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych.